Ciasto Lion. Ciasto Lion w klasycznej wersji z pyszną masą z bitej śmietany i serka mascarpone. Ciasto przełożone jest herbatnikami posmarowanymi masą kajmakową. Ciasto Lion jest słodkie, lecz niezwykle pyszne i łatwe do wykonania, a co ważne, zrobisz je bez pieczenia. Do wykonania ciasta Lion w klasycznej wersji mamy też biały Lion. Potrzebne są następujące składniki: herbatniki, masa kajmakowa, czekolada gorzka, kremówka 36%, galaretka cytrynowa, batony Lion, serek mascarpone, cukier puder. Batoniki Lion kroimy na takie cienkie plasterki. Gorącą wodę, w zasadzie wrzątek, wlewamy do szklanki, rozpuszczamy w niej galaretkę cytrynową i odstawiamy do wystudzenia. Herbatniki układamy jako pierwszą warstwę w naszej formie do pieczenia, tak aby pokryły one całą jej powierzchnię. Następnie smarujemy herbatniki masą kajmakową. Również należy pokryć całą powierzchnię herbatników masą kajmakową. Przykrywamy masę kajmakową kolejną warstwą herbatników. Następnie w misce ubijamy na sztywno śmietanę kremówkę. Wlewamy do niej wystudzoną galaretkę cytrynową i nadal mieszamy. Następnie wrzucamy pokrojone wcześniej dwa batony Lion i taką masę wkładamy do formy do pieczenia, pokrywamy masą warstwę herbatników. Na to układamy kolejną już warstwę herbatników. Kroimy trzeciego batona Lion, również w cienkie plasterki. Ubijamy mniejszą już porcję śmietany kremówkę, na sztywno oczywiście. Dodajemy cukier puder i nadal mieszamy. Następnie stopniowo dodajemy serek mascarpone, cały czas miksując. To już będzie ostatnia nasza masa. Taką masę ułożymy na herbatnikach, ale jeszcze pomieszajmy ją z pociętym przed chwilą batonem Lion. Taka masa musi być rozsmarowana na całej powierzchni herbatników. Jest to ostatnia masa, jak już wspomniałem.
Teraz zostaje już tylko posypać ostatnią warstwę naszego ciasta Lion grubą warstwą gorzkiej czekolady. Tak wygląda efekt. Ciasto jest bardzo pyszne. Warto je wykonać. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.